Witamy na spacerze muzealnym pod tytułem Codzienna droga pracownika, czyli dniówka w walcowni.
Witam Państwa w kolejnym odcinku. Przedstawiliśmy drogę surowca w Wydziale Walcowni Cynku, ale coś trzeba z tego surowca zrobić, a więc potrzebne są grupy pracowników, potrzebni byli ludzie, którzy tą pracę wykonywali. I właśnie w tym miejscu rozpoczynał się tak zwany ferezunek. Ferezunek, a więc co to był ferezunek? Ferezunek to był przydział pracy dla poszczególnych zespołów walcowniczych. Bo praca w Wydziale Walcowni Cynku była pracą zespołową, a więc były to zespoły czteroosobowe, pięcioosobowe, trzyosobowe. Każda grupa miała pewne zadanie do wykonania. I właśnie rano o godzinie, że walcownia pracowała na trzy zmiany, a więc o godzinie 6, o godzinie 14 i o godzinie 22, następował tak zwany ferezunek, a więc czy wszyscy pracownicy danego zespołu są obecni w pracy, czy dany zespół jest w komplecie, a więc ta grupa pracowników, która pracowała na piecu, jest w komplecie, a więc przystępowała do swoich zadań, które mistrz przydzielał na poszczególne brygady. Zespół do wstępnego walcowania jest w komplecie, rozchodził się na walcarkę wstępną. Pracownicy nożycy wstępnej w komplecie, na nożycę wstępną. Walcownicy, była to najliczniejsza grupa, była to grupa pięcioosobowa ze specyficznym charakterem pracy, a więc lewy walcownik, prawy walcownik, którzy robili na lewej stronie, na prawej stronie, bo taki był właśnie zakres tej produkcji. Pierwszy walcownik, tak zwany przodowy, który był odpowiedzialny w każdej grupie pracowniczej za wykonywane obowiązki, jak również za pracowników mu podległych. I każdy z tych właśnie przodowych otrzymywał dyspozycję od mistrza. Dzisiaj na zmianie masz do wykonania taki odlew o takim ciężarze, taką ilość wlewków i to masz do wykonania w grupie swojej brygadzie. Nożycowi pierwszy krajacz wiedział, że to, co jest odlane na piecu, trzeba wstępnie na nożycy obciąć, przerobić i przetransportować na walcarkę wykańczającą. Każdy z tych właśnie przodowych, a w szczególności w walcarce wykańczającej, otrzymywał tak zwaną kartę produkcyjną. Co to była karta produkcyjna? Karta produkcyjna, gdzie był wyszczególniony gatunek, wymiar, a więc grubość, szerokość i długość oraz tolerancja. Po zakończeniu właśnie tej pracy pierwszy walcownik wypisywał taką kartę produkcyjną I gdzie wpisywał ilość sztuk, kto był w zespole, kto odpowiedzialny, ilość sztuk, która była wyprodukowana, numer wytopu i podpis pierwszego walcownika, który to wykonał. I to właśnie była tak zwana obieg dokumentacji na walcowni cynku, gdzie było wiadomo, jak były wady, kto zawinił, czy piecowy, czy pierwszy walcownik, czy walcarka wstępna, gdzie nie wychwycono tych wad. Takim właśnie tematem, który trzeba było w jakiś sposób rozwiązać, był temat pieców, a więc tych pracowników, którzy pracowali na piecach, bo pracownicy do odlewu taśm przychodzili na godzinę 4, żeby po prostu przez ten okres 2 godzin zabezpieczyć surowiec do wstępnego walcowania taśm. Natomiast pracownicy pozostałych zespołów przychodzili na godzinę 6. A więc ta rotacja już była na wstępie. I to było zadanie mistrza, tak ustawić harmonogram prac, żeby jeden z drugim po prostu nie kolidowało. No, były tematy, że przykładowo przychodziło się rano do pracy, no brakuje lewego pracownika na walcarkę wykańczającą. A więc był to zespół pięcioosobowy, gdzie no, podstawowym warunkiem było 5 osób pracy w tym zespole, no ale brakowało jednego. Na walcowni cynku byli pracownicy tak wielofunkcyjni, gdzie pracowali praktycznie na większości stanowiskach. A więc wtedy trzeba było dokonać zmian, tak? Wyciągnąć pracownika z nożycy, przesunąć go na walcarkę wykańczającą, a na nożycy uzupełnić pracownikiem, który no, miał predyspozycję do pracy na nożycach gilotynowych. Znajdujemy się w miejscu walcowni cynku, gdzie chciałem Państwu pokazać, jaką ewolucję przeszły urządzenia do produkcji pasów bateryjnych. W początkowym fazie były to zespoły pięcioosobowe, a więc 3 pracowników z przodu, 2 pracowników z tyłu. I tak do roku 76 te zespoły pracowały. Natomiast w roku 76 muszę tu wspomnieć mechanika świętej pamięci Józefa Starczynowskiego, który swoim zespołem, mistrza służby utrzymania ruchu, który swoim zespołem usprawnił proces walcowania, wprowadzając tak zwane hydrauliczne stoły podnośne. Że ten materiał, który był ręcznie przenoszony przez tych pracowników w zespołach pięcioosobowych, został przenoszony na stołach podnośnych poprzez łańcuchy, a więc, że walcarki były jednokierunkowe, a więc w jednym kierunku tylko nastąpił proces walcowania, trzeba było z tyłu walcarki na przód walcarki ten materiał przenieść. I robiły to właśnie stoły hydrauliczne, stoły podnośne. I na tych właśnie walcarkach z tymi hydraulicznymi stołami podnośnymi pracowało 2 pracowników. Wydajność była ta sama, a więc 12 ton produkcji brutto na zmianę 5 pracowników i 12 ton produkcji brutto Dwóch pracowników. Wysiłek był trochę mniejszy jak w zespołach pięcioosobowych, bo w zespole pięcioosobowym wszystko odbywało się za pomocą mięśni ludzkich, siłą mięśni ludzkich. Natomiast w zespole dwuosobowym na stołach podnośnych była to już jakaś automatyzacja. A więc ten materiał, który o wadze 65 kg musieli ci pracownicy przenosić na przód walcarki, był przenoszony przez stoły podnośne. I teraz ze względu na duży wysiłek energetyczny walcowni cynku w granicach 2000 kilokalorii na zmianę, pracownicy pracowali przez 45 minut, 15 minut tak zwanej przerwy technologicznej na zregenerowanie wysiłku fizycznego. I zazwyczaj to pracownicy sobie to tak kumulowali. 90 minut pracy, pół godziny przerwy. W szczególności w tym okresie letnim, kiedy temperatury były zewnętrzne dosyć wysokie, na hali było to w granicach 50-60 stopni, przy piecach, przy walcarkach również. I tak to zostało zaakceptowane przez dział BHP i zarząd zakładów cynkowych i Huty Metali Nieżelaznych Szopienice, że ze względu na ten wysiłek fizyczny, bo trzeba zaznaczyć, że walcownia cynku nie była wydziałem szkodliwym, była wydziałem uciążliwym, tak, gdzie wysiłek fizyczny przede wszystkim, siła mięśni ludzkich przede wszystkim, no i mobilność. Mobilność i czystość procesu technologicznego. To przede wszystkim. Na czym to polegało? Że pracownicy, którzy pracowali na walcarkach wykańczających, przede wszystkim na wykańczających blach i taśm, musieli bacznie patrzeć, czy swoim oddziaływaniem na materiał nie powodują jakichś wad, które przez dział kontroli będą eliminowane w początkowej fazie jako wybraki, a później już jako braki. Nazywali to z czasem zmiana pewnych charakterystyk wybraków i były to braki zawinione przez pracownika bezpośrednio, bo były braki niezawinione, a więc które powstawały w procesie technologicznym, które były nie do wychwycenia na poszczególnych fazach procesu technologicznego, ale już na końcowym, na ostatnim okresie one wychodziły. A przede wszystkim były to spękania, pęcherze, które już na ostatniej fazie procesu technologicznego się pojawiały. Kolejnym etapem naszej podróży po walcowni cynku jest hala maszyn parowych. Co to są maszyny parowe? Maszyny parowe są to tak zwane silniki parowe dwustopniowe.
Te maszyny parowe, które znajdują się w walcowni cynku, zostały wyprodukowane na wyraźne zapotrzebowanie w 1902 roku na wyraźne zapotrzebowanie walcowni cynku. Moc takiej maszyny parowej dwustopniowej była 240 koni mechanicznych. I one, te maszyny parowe, poprzez cały układ wałów napędowych, koło zamachowe, napędzały walcarki. Bo rozmawialiśmy o drodze surowca, rozmawialiśmy o dniówce, ale żeby to wszystko miało sens, musiało te urządzenia coś napędzać. I właśnie napędzały to maszyny parowe. Obsługą tych maszyn parowych obsługiwał tak zwany maszynista. Zadaniem było zamówienie pary, sprawdzenie parametrów pary, jak również kontrola wszystkich elementów, które wchodziły w skład maszyny parowej, a więc zaworów lotowych, wylotowych, żeby były minimalne zużycia pary, ale żeby była ta moc, która była potrzebna do procesu walcowania tych maszyn. Oprócz tego była jeszcze pani, która zajmowała się smarowaniem, utrzymaniem w stanie czystości tych wszystkich maszyn, bo jak Państwo widzicie, po tym czasie 100 lat, 120 można powiedzieć lat, te maszyny no, wyglądają w takim no, wizualnie dobrym stanie, natomiast w stanie mechanicznym to już jest gorzej, żeby popatrzeć tam do środka na tłoki, na pierścienie, na to wszystko, to już jest po tych 20 latach całkowitego postoju, to już jest trudno, żeby to po prostu uruchomić. Natomiast wizualnie można to zobaczyć i na przykładzie walcarki elektrycznej, która jest w ruchu, można sobie wyobrazić, w jaki sposób te napędy zostały przenoszone na poszczególne walcarki poprzez te elementy przenoszenia napędu. Ale należy również powiedzieć, że walcownia cynku nie były to tylko maszyny, urządzenia, byli to ludzie. I tak jak w każdej jednej grupie, która no, pracuje pod jednym dachem, tak to powiedzmy, no, są różne charaktery. I te charaktery trzeba było w ramach tych zespołów tak dobierać, te charaktery ludzkie, żeby nie dochodziło do konfliktów. I ja mogę powiedzieć tak, że przez te 34 lata, kiedy obserwowałem to jako mały chłopak, jako 15-letni chłopak od samego początku, a do 48 roku życia już te 34 lata, które tam przepracowałem na walcowni cynku, nie było takich zgrzytów, można powiedzieć. Te, jak to nie lubię określać, te stosunki międzyludzkie były tutaj jakby przykładem tego wszystkiego, bo załoga nie Pochodziła tylko z terenu Szopienic i ościeżnych miast. Byli to ludzie z całej Polski, bo huta dysponowała dwoma dużymi hotelami, dysponowała domem młodych małżeństw, a więc było to jakby taki magnes do tych młodych ludzi, którzy przychodzili. Oprócz górnictwa jeszcze te hutnictwo, bo istniało takie powiedzenie, że huta tak jak matka, daje, wyżywi, zarobi i daje dach nad głową. Także te powiedzenie tak po tej hucie się ciągło gdzieś tam w terenie Polski i znam takie przykłady, że nawet całe rodziny tutaj przyjeżdżały, jak już ojciec pracował, to ściągnął syna, żeby tutaj też pracował, no, bo to były inne czasy. Takich ciekawostek, można powiedzieć, tych stosunków międzyludzkich, że załoga walcowni cynku była nie tylko załogą męską, była załogą również żeńską. I na niektórych stanowiskach pracowały kobiety, ładne kobiety można powiedzieć, no i niektórym pracownikom się one podobały. I jak już wstępnie powiedziałem, że były te przerwy technologiczne, a taka dziewczyna pracowała gdzieś tam za nożycą jako trzeci krajacz i na dniówkę musiała gdzieś przerzucić w granicach 18 ton, no taki adorator podchodził i w ramach tych swojej przerwy no pracował za nią, żeby ona mogła odetchnąć. I to było takie jakby pocieszające, kiedy tak obserwowałem tych młodych ludzi, że te znajomości takie nawiązują się już na stanowiskach pracy. Drugiego widział na stanowisku, no wiadomo, wysiłek fizyczny kobiety, regeneracja tego organizmu jest zupełnie inna aniżeli mężczyzny, ale te tony swoje mięśniami trzeba było przerzucić. I tak z ciekawością wspominam te czasy, kiedy później w ramach pewnych imprez towarzyskich, które były organizowane przez Wydział Walcowni Cynku, no dowiadywałem się, że te takie stosunki międzyludzkie w zakładzie pracy przeniosły się już na małżeństwa i powstawały tak zwane grupy zawodowe. Oprócz związku małżeńskiego jeszcze grupa zawodowa na walcowni cynku.